To jest najnowszy telewizor L G Q N E D osiemdziesiąt siedem o przekątnej siedemdziesiąt pięć cali. A to jest mój stary pięćdziesięciopięciocalowy telewizor, który mogę teraz odstawić na bok. Nowy model L G oferuje rozdzielczość cztery K sto dwadzieścia herców i jest napędzany przez nowy procesor Alpha osiem A I, procesor wsparty sztuczną inteligencją. Przy tym mamy też ulepszoną wersję systemu WebOS. Od razu na wstępie zaznaczę, że materiał powstał przy współpracy z firmą L G. Producent udostępnił mi telewizor do testów, a ja chciałbym pokazać Wam jego najciekawsze funkcje. Tak jak wspomniałem, ja mam wersję siedemdziesiąt pięć cali, ale dostępne są jeszcze inne rozmiary. Z jednej strony może się wydawać, że różnice pomiędzy nimi dziesięć dwadzieścia cali to nie jest dużo, ale zobaczcie, jak wygląda mój stary telewizor w rozmiarze pięćdziesiąt pięć cali, przy tym nowym siedemdziesiąt pięć. Różnica jest ogromna i w moim salonie siedemdziesiąt pięć cali jest idealne. Zdecydowanie wygodniej ogląda się filmy, czy też wydarzenia sportowe. Na poprzednim telewizorze, jak chciałem zagrać na konsoli, musiałem siadać bliżej na krześle, aby komfortowo grać. A teraz mogę rozłożyć się na kanapie, zanurzyć w grze, no bo obraz jest sporo większy. Warto też zwrócić uwagę na jego wygląd. Mimo dużych rozmiarów Q N E D osiemdziesiąt siedem ma wąskie ramki i jest naprawdę cienki. Ma lekko ponad trzy centymetry grubości. U mnie co prawda stoi na komodzie, ale nie ma też problemów, aby zaczepić go na ścianie. L G w zestawie dodaje podstawę, która wygląda minimalistycznie i umożliwia schowanie przewodów z tyłu obudowy. Jest ona umieszczona w środkowej części, przez co nie zajmuje tak dużo miejsca na szafce. Z tyłu mamy wiele portów, aby podłączyć praktycznie każde urządzenie, jakie chcemy. Od góry mamy złącze U S B A, złącze na moduł C I, cztery porty H D M I, w tym jeden E A R C. Poniżej mamy kolejne U S B A, jest oczywiście wejście antenowe i satelitarne, a z dołu mamy jeszcze port LAN, dzięki któremu możemy zapewnić jak najszybsze połączenie internetowe, chociaż jest też możliwość połączenia się z internetem z pomocą Wi-Fi. Obok jest jeszcze optyczne wyjście audio. Trzeba też wspomnieć o samej technologii Q N E D, którą wyróżnia się ten model L G. Zapewnia ona dobry stosunek jakości wyświetlanego obrazu do ceny. Jest to w zasadzie następna generacja Q L E D z NanoCell i najnowszej technologii L C D firmy L G, która łączy w sobie technologię Quantum Dot i NanoCell, w uproszczeniu oferując zarówno plusy technologii L E D oraz L C D, dając użytkownikowi świetną jakość kolorów. Z jednej strony ekran może być bardzo jasny, co powinno być plusem, jak na przykład mamy telewizor obok okna, na które pada duża ilość światła. Ale też jest tu technologia Dimming Pro, która jest w stanie przyciemnić część ekranu, która powinna być ciemna. Co prawda może nie da się przyciemnić pojedynczego piksela jak w O L E D-ach, ale nadal mamy wysoki współczynnik kontrastu z minimalnym bloomingiem, czyli że nie ma takich białych plam w miejscu, gdzie powinien być czarny ekran, co było charakterystyczne dla klasycznych paneli L C D.
Nowy telewizor ma też nowy procesor Alpha osiem A I. Czerpie on garściami z procesora Alpha jedenaście, który jest stosowany w OLEDowych modelach L G. Procesor opracowany specjalnie dla nowej serii Q N E D osiemdziesiąt siedem pozwala ustawić tryby obrazu wspierane sztuczną inteligencją, która ma za zadanie dobierać jak najlepszą jakość do aktualnie wyświetlanego obrazu. Ale mocny procesor sprawia też, że przeglądanie menu i poruszanie się po całym systemie WebOS jest znacznie wygodniejsze. Aplikacje są uruchamiane szybciej. W ustawieniach mamy opcję uruchomienia funkcji Obraz A I Pro, dzięki czemu jest poprawiana ostrość oraz rozdzielczość obrazu pod kątem wyświetlanych treści. Funkcja ustawienia jasność A I dostosowuje ciemne obszary do poziomu jasności wokół telewizora, zapewniając wygodne oglądanie zarówno w dzień, jak i w nocy. Wybór gatunku A I sam dobierze najlepszą jakość obrazu w zależności od wybranego wideo. Oraz jest specjalny tryb audio, Dźwięk A I Pro, który optymalizuje efekty dźwiękowe i także ustawia je pod wybrany typ wideo. Q N E D osiemdziesiąt siedem jest jednym z pierwszych telewizorów wyposażonych w nowe oprogramowanie WebOS dwadzieścia cztery. Jest to też moje pierwsze zetknięcie z tym systemem, ale powiem Wam, że już po chwili nie miałem problemów z poruszaniem się po nim. System jest prosty i wygodny. Już na start mamy dostępne najpopularniejsze serwisy streamingowe Netflix, YouTube, Amazon Prime, a jest też sklep z aplikacjami, jak chcemy znaleźć jeszcze coś więcej. Albo chcemy zainstalować sobie jakąś grę na telewizor, bo są też dedykowane gry właśnie na te urządzenie. Interfejs został teraz dostosowany do użytkownika, aby wyświetlać treści, których potrzebujemy. Jest możliwość ustawienia profilu, dzięki któremu możemy mieć ekran główny ustawiony według swoich preferencji. Dla większej prywatności możemy też ustawić kod PIN, aby nikt inny nie zalogował się na nasz profil. Jak deklaruje firma L G, ich oprogramowanie ma być wspierane przez minimum pięć lat. Producent obiecuje cztery duże aktualizacje systemu WebOS. Co prawda ja pod swoim starym telewizorem miałem Xbox trzysta sześćdziesiąt, które teraz podłączyłem pod nowy L G, ale nie wykorzystuję teraz w pełni potencjału, no i zastanawiam się nad nowym Xboxem albo PlayStation. Dzięki wsparciu dla H D M I dwa jeden możemy grać na Q N E D osiemdziesiąt siedem w pełnej rozdzielczości cztery K i w stu dwudziestu klatkach na sekundę. A do tego mamy wsparcie dla technologii A M D FreeSync czy V R R, które redukują zacinanie się, zrywanie obrazu czy ogólne opóźnienia. Dostępny jest też tryb gier, w którym mamy większą personalizację ustawień. Możemy zmienić opcje, które będą się uruchamiały tylko w tym trybie. Wygodny panel pozwala nam szybko dostosować najważniejsze funkcje, które dla gracza mogą być istotne. Zastanawiam się jeszcze nad wykupieniem dostępu do gier w chmurze, gdzie bez problemu możemy uruchomić GeForce Now czy Luna od Amazon i po wykupieniu subskrypcji możemy wtedy grać w chmurze. Dajcie znać, czy Wy korzystacie z tych platform, czy polecacie takie granie. Do telewizora bez problemu możemy podłączyć kontroler za pomocą Bluetooth i wtedy w sumie nie potrzebujemy nawet konsoli. W zestawie producent dorzuca nam pilot Magic Remote, który wyróżnia się na tle konkurencji, ponieważ oferuje nam nawigowanie poprzez poruszanie po prostu tym pilotem. Wystarczy nacelować w miejsce, które nas interesuje i gotowe. Jest on prosty, ma skróty do najważniejszych portali streamingowych i poprawnie reaguje na wprowadzane komendy. Wykonany jest z plastiku, ale jest dobrej jakości i już kilka razy dzieci zrzuciły go na ziemię, a on nadal się trzyma. Mamy tu wbudowany mikrofon, więc możemy też wyszukiwać wygodnie treści głosowo. Wracając do telewizora, model ten jest wyposażony w dwa dwudziestowatowe głośniki, które brzmią nieźle, chociaż ja mam zestaw z dedykowanym soundbarem i Wam też go polecam, jak już decydujecie się na taki telewizor. Dźwięk jest wtedy głębszy, a dołączony w zestawie subwoofer oferuje przyjemny bas. Głośniki telewizora są wystarczające do oglądania telewizji, ale jak chcecie na nim oglądać głównie filmy czy seriale i zanurzyć się w nich, to razem z takim L G o mocy czterysta watów konsumowanie treści staje się jeszcze przyjemniejsze. Telewizor i soundbar są wyposażone w funkcję Wow Orchestra, czyli łączy on wtedy dźwięk z głośników z telewizora z dźwiękiem soundbara, zapewniając jeszcze lepszą jakość. A dodatkowo interfejs Wow umożliwia proste sterowanie głośnikiem przy użyciu jednego pilota. Dla osób, które chcą powiesić ten zestaw na ścianie, jest specjalny wspornik Synergy, dzięki któremu głośnik może być przytwierdzony idealnie pod telewizorem. Podsumowując, ja z tego nowego modelu L G Q N E D osiemdziesiąt siedem jestem bardzo zadowolony. Korzystam z niego już ponad dwa miesiące, no i zostaje ze mną na dłużej. Świetnie sprawdzał się do oglądania meczy Euro, do igrzysk w Paryżu, ale też do grania. Żałuję, że wcześniej nie wybrałem większego rozmiaru, tylko męczyłem się z pięćdziesięcioma pięcioma calami. Zdecydowanie, jak zastanawiacie się, jaki rozmiar wybrać i macie spory salon, to polecam brać te większe modele. Inwestycja jest w zasadzie jedna, a telewizor będzie Wam służył przez lata. Jestem zadowolony z oferowanego obrazu i jakości audio z tego dedykowanego soundbara. Teraz niedzielne oglądanie filmów nabrało sensu i chętnie całą rodziną siadamy przed telewizorem. Seria Q N E D osiemdziesiąt siedem oferuje dobry stosunek jakości do ceny. Jak jesteście ciekawi ceny prezentowanego telewizora, to sprawdźcie link w opisie. L G co jakiś czas oferuje fajne promocje. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym L G Q N E D osiemdziesiąt siedem. Napiszcie, z jakiego telewizora aktualnie korzystacie albo jaki Wam się marzy. Dzięki, że dotrwaliście do końca tego wideo. Ode mnie to już wszystko. Do następnego. Cześć!